Cześć! Dziś opowiem Wam o niezwykłym wydarzeniu, które wstrząsnęło dosłownie i w przenośni mieszkańcami centralnej Polski. Wyobraźcie sobie zwykłe czerwcowe popołudnie 2025 roku. Ludzie zajmują się swoimi codziennymi sprawami, gdy nagle, dokładnie o 15:47 mieszkańcy Bliskiej Woli i okolic Piotrkowa Trybunalskiego doświadczają czegoś, co początkowo biorą za przejazd ciężarówki. Ale to nie był żaden pojazd. To było prawdziwe trzęsienie ziemi o magnitudzie 2,9. Myślałam, że to jakiś pociąg przejeżdża, ale przecież u nas nie ma torów. Tak relacjonowała jedna z mieszkanek. I nie ma się co dziwić. Szyby drżały, żyrandole się kołysały, a drobne przedmioty spadały z półek i stołów. Co najciekawsze, epicentrum znajdowało się zaledwie kilometr pod powierzchnią ziemi. Ale skąd wzięło się trzęsienie ziemi w środku Polski? Odpowiedź kryje się głęboko pod ziemią, w tak zwanej strefie Tornquista-Teisseyre'a. To potężna strefa uskokowa, która przecina nasz kraj z północnego zachodu na południowy wschód. To właśnie ona była sprawcą tego całego zamieszania. Wiecie, że naturalne trzęsienia ziemi w Polsce są naprawdę rzadkie? Zazwyczaj występują w górach, ale ostatnio coraz częściej notuje się je także w Wielkopolsce, na Mazurach czy Suwalszczyźnie. To pokazuje, że nasza planeta żyje i ciągle nas zaskakuje. Ale nie wszystkie trzęsienia w Polsce są naturalne. Większość z nich to tak zwane wstrząsy indukowane, czyli wywołane działalnością człowieka. Głównie występują na Górnym Śląsku, gdzie intensywnie wydobywa się węgiel, oraz w Legnicko-Głogowskim Okręgu Miedziowym. Te górnicze wstrząsy potrafią być naprawdę potężne. Niektóre osiągają magnitudę nawet 5,0. A czy wiedzieliście, że największe trzęsienie ziemi w historii Polski miało miejsce prawie 600 lat temu? 5 czerwca 1443 roku zatrzęsła się znaczna część kraju. Sam Jan Długosz opisał to wydarzenie w swoich kronikach. W Krakowie i Wrocławiu waliły się wieże, kościoły i budynki. Historycy przypuszczają, że mogły zginąć setki osób. Na szczęście czerwcowe trzęsienie z 2025 roku nie wyrządziło poważnych szkód. Zostało dokładnie zarejestrowane przez sejsmografy w obserwatorium w Ojcowie, dzięki czemu naukowcy mogli je dokładnie przeanalizować. To wydarzenie przypomina nam, że nawet w pozornie stabilnym sejsmicznie kraju jak Polska, natura potrafi nas zaskoczyć. Dlatego warto wiedzieć, jak zachować się podczas trzęsienia ziemi, zachować spokój, odejść od okien i stanąć w bezpiecznym miejscu, najlepiej pod solidną framugą drzwi. Jeśli spodobała Wam się ta historia, dajcie znać w komentarzach. Subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z kolejnymi ciekawymi opowieściami o zjawiskach przyrodniczych w Polsce. Do zobaczenia w następnym filmie.